Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Druga niedziela Wielkiego Postu, Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dziewiąty. Dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam przemienienie Chrystusa na górze Tabor, na wysokiej górze w Galilei. Tam pojawia się obok Chrystusa ukazanego w chwale Mojżesz i Eliasz, którzy, jak wiemy, reprezentują dwa etapy Bożego objawienia narodowi wybranemu. Mojżesz obrazuje i symbolizuje, wyraża objawienie zawarte na księgach, w księgach Pięcioksięgu, od Księgi Rodzaju po Księgę Powtórzonego Prawa. Eliasz natomiast oznacza, symbolizuje, wyraża objawienie prorockie przyniesione przez proroków, począwszy od Samuela aż po ostatnich proroków powygnaniowych. Widzimy więc, jak historia Izraela, dwie najbardziej znaczące, znaczące postaci w historii Izraela pojawiają się obok Chrystusa w swojej chwale. Przemienienie więc Chrystusa na górze Tabor jest również ukazaniem chwały wielkich świętych Starego Testamentu, którzy, jak wiemy, żyją rzeczywistością Bożą w Królestwie Niebieskim. Otóż ci dwaj mężowie, Mojżesz i Eliasz, rozmawiają z Chrystusem na pewien konkretny temat. Rozmawiają z Chrystusem chwalebnym, gdzie Jego szaty On sam jaśnieje chwałą nadprzyrodzoną, boską, ukazując istotę swojego bytu, bytu nadprzyrodzonego. Otóż rozmawiają we trzech na temat odejścia, które ma dokonać Chrystus w Jego w Jerozolimie. Tak tłumaczy nam tekst święty. Natomiast w Ewangelii u świętego Łukasza w, w tym miejscu jest mowa w tekście greckim o wyjściu. Nie tyle o odejściu, co wyjściu. Jest użyte słowo exodos, oznaczające wyjście. Widzimy więc, że samo słowo greckie exodos odnosi się jako typologicznie do wyjścia Exodos. Druga księga Starego Testamentu nazywa się Exodos, czyli wyjście, z wyjście z Egiptu. I aplikuje ten termin wyjście do osoby Jezusa Chrystusa.
Tak jak wyjście starotestamentalne z Egiptu było uwolnieniem całego narodu, wyprowadzeniem na wolność, jakkolwiek trudną, a jednak wolność, tak śmierć Chrystusa na drzewie krzyża interpretowana tu jest jako wyjście z krainy grzechu, ciemności i zła i wyprowadzenie za sobą całej wierzącej w Chrystusa ludzkości. Widzimy więc istotę przemienienia. Chrystus nie tylko ukazuje swoją chwałę, ale też ukazuje istotę swojego powołania mesjańskiego, swojego wcielenia, odkupienie narodu wybranego i całego narodu, rodzaju ludzkiego, <clears throat> przepraszam, poprzez wyjście z krainy grzechu i śmierci. <clears throat> Przepraszam. Niekiedy w różnego rodzaju obrazach, ikonach przedstawione jest wyjście Chrystusa z krainy grzechu i śmierci typologicznie jako właśnie przejście przez Morze Czerwone i wyjście na pustynię ku wolności. Na przykład we wspaniałej mozaice, która znajduje się w świątyni świętego Jana Pawła drugiego w Krakowie. I teraz druga myśl dotycząca tej wspaniałej sceny, dotycząca nas samych. Piotr, Jakub i Jan, którzy wraz z Chrystusem znajdują się na górze przemienienia i widzą na własne oczy chwałę Chrystusa, chcą nadal tam przebywać. Panie, dobrze jest nam tu być. W pewnym momencie zjawia się obłok i okrywa ich wszystkich. Biorąc znowu pod uwagę teologię Starego Testamentu, obłok zawsze okrywający na przykład namiot spotkania na pustyni oznacza obecność Boga Ojca. I teraz proszę zwrócić uwagę, że zarówno Piotr, Jakub i Jan, jak czytamy w Ewangelii, są okryci tym obłokiem. Wchodzą w mistyczną przestrzeń, w przestrzeń nadprzyrodzoną, w której znajduje się Bóg. Jest to znowu zapowiedź tego, co będzie miało miejsce w Exodus, w wyjściu Chrystusa, czyli w odkupieniu świata i człowieka. My wszyscy jesteśmy w chmurze Bożej obecności. Jesteśmy zanurzeni w żywym Bogu. Święty Paweł mówi, w Nim, w Bogu poruszamy się, żyjemy i jesteśmy.
Warto pamiętać o tym doświadczeniu Piotra, Jakuba i Jana i uświadamiać sobie ono, że jest ono dzisiaj moim udziałem, częścią olbrzymich darów duchowych, które przekazuje nam Chrystus poprzez w dziele swojego odkupienia, które działa przez sakramenty święte. Przeżywając więc Wielki Post, najpierw dziękujmy Bogu za ogrom darów, darów duchowych, które otrzymujemy od Boga, a później zaglądajmy w nasze serce i uwalniajmy się z tego wszystkiego, co sprawia trudnym, a czasami wręcz niemożliwym nasze przemienienie w Chrystusa i przebywanie w chmurze Bożej obecności. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.